Audi Q4 e-tron z 2021 roku to pierwszy elektryczny SUV średniej wielkości od Audi, który szybko zyskał popularność wśród miłośników zrównoważonej motoryzacji. Model ten, oparty na platformie MEB koncernu Volkswagen, oferuje nowoczesny design i zaawansowane technologie, ale przed zakupem używanego egzemplarza warto poznać jego mocne i słabe strony. W Polsce, gdzie rynek aut elektrycznych dynamicznie rośnie, Q4 e-tron przyciąga uwagę, choć właściciele czasem decydują się na sprzedaż z powodów praktycznych. Produkcja Audi Q4 e-tron rozpoczęła się w 2021 roku w zakładach w Zwickau i Brukseli, a model dostępny jest w wersjach SUV i Sportback. Wersje silnikowe to Q4 40 e-tron z mocą 204 koni mechanicznych, Q4 45 e-tron z 287 konimych oraz topowa Q4 50 Quattro z 290 konimych i napędem na obie osie. Bateria o pojemności 77 kWh zapewnia zasięg do 520 km w cyklu WLTP, co czyni go konkurencyjnym wobec Tesli Model Y czy VW ID4. Przed zakupem używanego Q4 e-tron z lat 2021-2023 zwróć uwagę na stan baterii, która jest kluczowym elementem elektryka. W Polsce, gdzie sieć ładowarek rozwija się, ale wciąż nie jest idealna, właściciele narzekają na czas ładowania poza domem. Model ten wspiera ładowanie DC do 125 kW, co pozwala naładować od 5 do 80% w około 38 minut, ale w praktyce zależy to od warunków. Jednym z powodów, dla których ludzie pozbywają się używanego Q4 e-tron, jest wysoki koszt utrzymania. W Polsce ubezpieczenie OC i AC dla elektryków jest droższe niż dla spalinowych, średnio o 20-30%, co dla modelu o wartości 200 tysięcy złotych PLN rocznie wychodzi na kilka tysięcy złotych ekstra. Serwisowanie w autoryzowanych punktach Audi w Warszawie czy Krakowie nie jest tanie, a wymiana elementów jak klimatyzacja czy elektronika może kosztować od 5 do 10 tysięcy PLN. Design Q4 e-tron to mocna strona. Minimalistyczne wnętrze z wirtualnym kokpitem i ekranem MMI o przekątnej 10,1 cala zachwyca. Materiały wykończeniowe są premium, a przestrzeń dla pasażerów i bagażu do 1495 litrów po złożeniu siedzeń przewyższa wiele konkurentów. W Polsce, gdzie drogi są nierówne, zawieszenie dobrze radzi sobie z wybojami, choć wersja Quattro jest preferowana na śliskie zimy. Jednak elektronika bywa kapryśna, co zgłaszają pierwsi właściciele z 2021 roku.
Problemy z systemem infotainment, takie jak zawieszanie się ekranu czy błędy oprogramowania, zdarzają się w około 10% egzemplarzy, według raportów ADAC. W Polsce, gdzie aktualizacje OTA nie zawsze działają płynnie, to frustrujące. Niektórzy sprzedają auto po roku, bo irytują ich te drobne usterki. Koszt zakupu używanego Q4 e-tron w Polsce waha się od 150 tysięcy PLN za bazową wersję 40 e-tron z 2021 roku z przebiegiem 50 tysięcy kilometrów do 250 tysięcy PLN za lepiej wyposażoną 50 Quattro z 2022 roku. Na portalach jak Otomoto czy Allegro ceny są realne, ale zawsze sprawdzaj historię w Cepikie. Nowe modele 2024 roku startują od 220 tysięcy PLN, co sprawia, że pod używanymi interesują się ci, którzy chcą oszczędzić bez rezygnacji z luksusu. Innym powodem sprzedaży jest zasięg w realnych warunkach. Producent obiecuje 500 km, ale w Polsce zimą przy mrozach poniżej zera spada on do 300-350 km, co zmusza do częstszego ładowania. Właściciele z dużych miast jak Poznań czy Gdańsk chwalą integrację z Greenway, ale na prowincji, gdzie ładowarki są rzadsze, to uciążliwe. Stąd decyzja o powrocie do hybrydy. Bezpieczeństwo to atut Q4 e-tron, 5 gwiazdek w testach Euro NCAP dzięki systemom jak adaptacyjny tempomat i asystent pasa. W Polsce, gdzie wypadkowość jest wysoka, te funkcje ratują życie. Jednak niektórzy sprzedają auto po incydentach, bo naprawy karoserii w elektryku są droższe o 15-20% niż w spalinowym. Ekonomia eksploatacji kusi, prąd jest tańszy niż benzyna, średnio 0,5 do 7% PLN za kilowatogodzinę w domu, co daje koszt na 100 km poniżej 20 PLN. W Polsce ulgi jak program Mój Elektryk oferują dotacje do 27 tysięcy PLN na ładowarkę domową, co zachęca do zakupu. Mimo to niektórzy rezygnują, bo resztkowa wartość baterii po 5 latach to tylko 70%, co wpływa na odkup. Wersja Sportback jest bardziej aerodynamiczna i oszczędna, z zasięgiem o 20 km większym. W Polsce popularna wśród rodzin, bo łączy styl z praktycznością. Ale właściciele narzekają na hałas opon na autostradach A2 czy A4. Izolacja akustyczna jest dobra, lecz nie perfekcyjna przy 130 km na godzinę. Przed zakupem zawsze zrób diagnostykę w ASO Audi, koszt około 500-800 PLN, by sprawdzić baterię i software. W Polsce serwisy w Katowicach czy Wrocławiu oferują to szybko. Unikaj aut z historią powodzi, bo wilgoć szkodzi elektronice. Ludzie pozbywają się Q4 e-tron też z powodu braku infrastruktury. W 2023 roku Polska miała ponad 5000 publicznych ładowarek, ale rozproszonych nierówno.
Mieszkańcy bloków w Warszawie czekają w kolejkach, co frustruje. Dlatego niektórzy sprzedają po 2-3 latach i wracają do diesla. Mimo wad, Q4 e-tron to solidny wybór dla ekologicznie świadomych. W Polsce rynek podużywanych rośnie, z cenami stabilnymi dzięki rosnącemu popytowi na EV. Jeśli planujesz zakup, przetestuj zasięg w zimie i policz koszty ładowania. Podsumowując, przed kupnem używanego Audi Q4 e-tron 2021 Plus, dowiedz się o lokalnych stacjach ładowania i sprawdź gwarancję baterii na 8 lat lub 160 tysięcy kilometrów. To auto przyszłości, ale wymaga adaptacji do elektrycznego stylu życia. W Polsce, z rosnącymi dotacjami, może być trafioną inwestycją na lata.